Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. Okolice Wałbrzycha. Tam jest Milena. Tu jest Marcin MB. Tam Milena jest. Jesteśmy koło Wałbrzycha, nie? Czy nie? To jest
Tak, Stare Bogaczowice. Tu jest napisane na to.
Stare Bogaczowice.
Tak, Stare Bogaczowice.
Kaplica. Wieczorny spacer, tak mówiłem. Wieje, ale jest klimat. A tu jest Milena. Boisz się, Milena?
Tutaj trwają prace konserwatorskie, tak mi się wydaje, bo jest...
Bo w środku coś się dzieje, nie? Wieczorne spacery są zarypiacze. Jeżeli to można nazwać wieczorem, jak jest 17:20, może nawet nie.
Ale wieczór ma swój urok.
No właśnie. Dokładnie. Stare Bogaczowice. W tej kaplicy 2 października 1958 modlił się biskup krakowski Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł II. Że byli tutaj. Co my tu mamy? Stary jakiś krzyż, pomnik. Super, nie? Podejdziemy jeszcze raz zdjęcie zrobić. Jeszcze rzut kamery. A wieje strasznie. Co, idziemy w dół? Idziemy w dół. Krótko relacja. Ale patrzcie, schody fajne. Krótko relacja. Wieczorny spacerek.
Jeszcze jest.
Co jest? Dobra, lecimy. Na razie tyle. Trzymajcie się. I do zaś. Siemka.